Ludzie prości, ludzie prostej wiary potrafią najbardziej odczytać to, kim Matka Najświętsza była w dziejach Kościoła. To ci ludzie, którzy gromadzili się w Efezie, gdzie przed bazyliką, gdzie za chwilę ojcowie soborowi mieli ogłosić, czy Maryja jest Matką Boga, to oni skandowali: Matka Boga, Niebieska Mama. To jest ta, która żyje między nimi, to jest ta, która w taki bardzo naturalny sposób włącza się w tkankę funkcjonowania ludzi. I dlatego ludzie prości, właściwie oni zmusili ojców soborowych do tego, żeby ogłosili, że Maryja jest Bożą Rodzicielką, Matką Boga.